Dobry wieczór w Tygodniku Politycznym Jedynki. Wita Państwa Andrzej Kwiatkowski. Czy pamiętają Państwo hasło „Jesteśmy wreszcie w swoim własnym domu"? Z pewnością tak. Od blisko dziesięciu lat żyjemy w wolnym, demokratycznym kraju. Mało kto zadaje sobie pytanie, a kto tak naprawdę w tym demokratycznym państwie rządzi? Kto ma władzę? Dziś, gdy wiemy ponad wszelką wątpliwość, że służby specjalne prowadziły w ostatnich latach tajną obserwację czołowych polityków, premierów rządu, partii politycznych, zarówno z lewej, jak i z prawej strony, odpowiedź na to pytanie jest bardziej skomplikowana, niż to by się wydawało. Urzędujący minister spraw wewnętrznych i administracji we wtorkowym programie Krakowskie Przedmieście dwadzieścia siedem powiedział telewizom Jedynki i słuchaczom radia R M F F M, że gdy zostaną ujawnione dokumenty z tych tajnych obserwacji, będzie polityczne trzęsienie ziemi. Przywołajmy kalendarium wydarzeń.
W samym środku kampanii wyborczej ówczesny koordynator służb specjalnych Zbigniew Siemiątkowski ujawnia dziennikarzom informacje o prowadzeniu przez Urząd Ochrony Państwa działań przeciwko Porozumieniu Centrum, Ruchowi dla Rzeczypospolitej i Ruchowi Trzeciej Rzeczypospolitej. Dotyczyło to lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy. W języku służb specjalnych inwigilacja to zastosowanie specjalnych metod operacyjnych, podsłuchu, podglądu, tajnego przeglądu korespondencji, obserwacji. Celem miało być skłócenie i skompromitowanie polityków środowiska antywałęsowskiego. Gdy prowadzono tę operację, premierem była Hanna Suchocka, ministrem spraw wewnętrznych Andrzej Milczanowski, zaś szefem Urzędu Ochrony Państwa Jerzy Konieczny. Zbigniew Siemiątkowski i szef U O P u Andrzej Kapkowski powiadamiają o sprawie warszawską prokuraturę. Kierują równocześnie wniosek o wszczęcie śledztwa. Prokuratura rozpoczyna śledztwo. Od początku opatrzone klauzulą tajne specjalnego znaczenia. W tym czasie tworzy się rząd koalicji A W S U W. Kandydatem na ministra sprawiedliwości jest Hanna Suchocka. Liderzy Porozumienia Centrum gwałtownie sprzeciwiają się tej nominacji. Ich zdaniem była premier wiedziała o działaniach Urzędu Ochrony Państwa i może być stroną w sprawie. Nowy koordynator służb specjalnych Janusz Pałubicki przekazuje prokuraturze dodatkowe materiały świadczące o tym, że U O P inwigilował partie polityczne również za czasów koalicji S L D P S L. Szef warszawskiej prokuratury Stefan Szustakiewicz odsuwa prokuratorów domagających się przedłużenia śledztwa. Szustakiewicz zostaje zdymisjonowany dwa miesiące później. W wywiadzie dla Przeglądu Tygodniowego oświadcza, że były na niego wywierane polityczne naciski w sprawie umorzenia postępowania. Wskazuje na Włodzimierza Wolnego, zastępcę prokuratora generalnego. Prokuratura umarza sprawę. Uzasadnia, że działania Urzędu Ochrony Państwa nie zawierają znamion czynów zabronionych. Stwierdza się jedynie uchybienia służbowe funkcjonariuszy U O P.
Po poznaniu się z aktami umorzonego śledztwa działacze partii, przeciwko którym U O P prowadził operację, domagają się powołania Sejmowej Komisji Śledczej i wyjaśnienia w sposób jawny całej sprawy. Jarosław Kaczyński ujawnia kulisy inwigilacji, stosowanie podsłuchów, kompromitowanie polityków poprzez rozpowszechnianie plotek obyczajowych, stosowanie metod kryminalnych. Zarzuca również utrudnianie śledztwa. Kaczyński przyznaje też, że Urząd Ochrony Państwa w ramach legalnie prowadzonych śledztw prowadził działania także przeciwko lewicy. Na początku tego tygodnia minister Suchocka zapowiedziała, że zwróci się z wnioskiem do Urzędu Ochrony Państwa w sprawie odtajnienia akt tej sprawy.